Tego. Jo. Hej. Otwórz oczka, kochanie, mamy nowy dzień. Parę ćwiczenia, potem do ubikacji wysemy się. Śniadanie najważniejsze jest, kolację zjeść. Za oknem zima, więc ciepło się ubierz. Filiżanki kapujki napij się. Umyj ząbki, ogól się, poklepuj się. Antyperspirantem popsikaj się. Dobrze uczesz się, na zakaz wypiaj się. Gdy wychodzi z WC, zawsze zamyka klapę. Czasami mam ochotę powiedzieć zamachaj nie klapę. Przemyśl się buzi, buzi w usta policzek. Pod żadnym pozorem nie zawracaj progu, nie przekraczaj, bo ci się skończy źle. O nie, nie, wiem, że grzeć się dobrze, ale i tak mężczyzna to mężczyzna, a nie robot czy zabawka. Popełnia błędy, czasami nie wie, którędy ma iść. Gubi się sobie, by potem odnaleźć siebie i wybrać się do złych. Raz nieogarnięty, raz ogarnia. Zdobywa szczyty lub upada nisko. Kobieto więc jedno, co by się nie działo, on będzie przy tobie blisko. Zawsze będą gnębić, spychać na sam dół, a on się mocno zaprze, rękoma nogami będzie cię chronił, krzywdzić ciebie nie pozwoli. Nie rób tego na siłę dzieciaka, bo tu się człowiek popierdoli. Raz. Dlaczego? Zabiorę ciebie na moje osiedle, wypijemy, zapalimy. Pokażę ci, jak żyjemy, jak się bawimy. Nie bój się, będę przy tobie cały czas. Bo mógłbyś dostać pomyj oka, to byłby układ. Za rączkę cię złapię, przeprowadzę przez pasy. Spokojnie nie drapię, nie upierdolę z kasy. Masz wolne, to załatwię ci jakąś robotę. Tesco na kasie w czasie za grubą flotę. Tamta znajomości, ty właśnie posłuchaj. Zaproś kolegów z branży, też się znajdzie jakaś mucha. Zostaw tylko tego jednego, co strzela słucha. Bo facet na pewno ma żonie ducha. Jestem pewny, że spodoba ci się tu. Będzie się czuł jak prawdziwy Winnetou. Poznasz panienkę i razem z chłopakami wynajmiesz kawalerkę z drogimi meblami. Otworzysz tam samochód czy lampki lokomowy. Zawsze sposób, aby życie było bardziej kolorowe. A miało być tak pięknie, a ty prosiłem, żebyś nie karał za jointa, a ty nie oglądam, nie brał ten samochód, a ty byś się nie mączył, nie serce nie łaty. Rękoma prosto w oczy kraj zmienił. Kupiłem ci maskotkę, tego gaczka, a ty przed występem koty, bo masz sraczkę, a ty mówiłem we śmie, a nie bataty. Pytał się na tata, ty kurwa. Kiedy ja mówię kła, kła, wy mówicie jebać, kła, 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 kła. Kiedy ja mówię kła, kła, wy mówicie jebać, kła, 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 kła.
Kto gra tu? Oczywiście Środa Crew. Kto gra tu? Kto gra tu? Oczywiście Środa Crew. Kto gra tu? Oczywiście. Kto gra tu? Jesteście gotowi? Oczywiście Środa! Kto gra tu? Kto gra tu? Oczywiście Środa Crew. Kto gra tu? Kto gra tu? Oczywiście Środa Crew. Kto gra tu? Kto gra tu? Oczywiście! Kto gra tu? Kto gra tu? Oczywiście! Dokładnie tak! Mazu! Wiesz, co zrobimy? Babilon spalimy! Wiecie? Lecimy z tym dalej, właśnie już. Nie. O, od razu lepiej.